Lato już w pełni. Jak wiadomo, nie wszystkie dzieci mają okazję wyjechać na wczasy bądź kolonie. Aby jednak wakacje nie były zmarnowanym czasem, w miejscowościach powiatu dzierżoniowskiego organizowane są zmagania sportowe. W weekend na boisku do piłki nożnej w Piskorzowie zmierzyły się cztery drużyny z Dobrocina, Piławy Dolnej, Mościska i oczywiście z Piskorzowa.
Całe wakacje to co tydzień gdzieś na jakimś boisku jakieś rozrywki się toczą. Ten turniej rozgrywany jest w dwóch kategoriach wiekowych, czyli 99 i młodsi i 2001 i młodsi.
Po Mistrzostwach Europy w piłce nożnej nikogo nie powinno dziwić, że ten sport cieszy się jeszcze większym zainteresowaniem niż dotychczas, a także to, że na murawie można spotkać zarówno dziewczęta, jak i chłopców.
Po prostu lubię piłkę nożną, a nie jakieś skakać na skakalce czy coś takiego.
Bo lubię ten sport, jest fajny.
No, lubię strzelać bramki. No, w ogóle kiwać się też lubię. No, fajny sport.
Dlatego, że można biegać, grać i w ogóle. Dobry, fajny sport.
Jak się okazuje, do uprawiania sportu nikogo namawiać nie trzeba.
Po prostu tak samo zaczęłam grać, jak mi się spodobało, jak grałam z kolegami.
Pytania o ulubionego piłkarza bądź te dotyczące przyszłości małych sportowców wydawały się nie być wcale trudne. Jedni uwielbiają Messiego, a inni swoją przygodę z piłką chcą kontynuować w drużynach miejscowych, jak i zagranicznych.
Bo nadal w Orle chciałbym. Z kolegami.
Messi.
A dlaczego akurat Messi?
Bo jest dobry, pochodzi z dobrego kraju, no jest fajny. Dlatego go lubię.
Wolę Barcelonę.
Lewandowski jest fajny, dobrze strzela.
Zmaganiom na boisku nie było końca. Trenerzy mieli sporo pracy. W trakcie przerw to oni udzielali wskazówek swoim podopiecznym. Wszystko po to, by strzelić jak najwięcej bramek i po prostu wygrać.
Wszystko będzie dobre. Kubuś, zostajesz tutaj na boku. Chwilę. Ty chciałeś iść do przodu. Adrian. Kto z przodu mógłby się ewentualnie cofnąć? Do tyłu.
Ty bardziej obrońcą grasz.
To jest na 2-3 minuty, później zmiana powrotna. Możesz?
Dobrze było, Wiktor, gdzie on jest? Wiktor, super, o to chodzi. Teraz też jak był rzut rożny, podchodzisz do bramkarza i zawsze dobijamy, tak? Nie boimy się.
Świetnie.
Nie boimy się, zawsze dobijamy po strzale. Konrad, brak przyjęcia. Podanie, tracisz piłkę. Teraz ci bramkarz podał, tracisz piłkę.
Ale co nie teraz?
Nie, nie.
Ostatecznie pierwsze miejsce zajęli gospodarze, czyli drużyna LKS Boxmet Piskorzów. Na drugiej pozycji uplasowali się piłkarze LKS Mościsko. Trzecie oraz czwarte miejsce przypadło kolejno grupom LKS Dobrocin oraz LKS Orzeł Piława Dolna.